Dobra, mamy marker najbliższy lotniska. Świecił się. Spojrzałem tylko, czy mam podwozie, bo to nie wiadomo w tym samolocie. Z uwagi na ten potrójny przełącznik.
Delta Whiskey Mike Uniform November, hold short of runway 14.
Hold short of 14, Delta Whiskey Mike Uniform November.
No i dobra, jesteśmy na lotnisku.